No to poznajmy mit drugi, czyli kilka piw to jeszcze nie uzależnienie. Jak często to słyszymy na imprezach, w knajpie czy w jakichś komentarzach. Ponad osiemdziesiąt procent dorosłych Polaków sięga po napoje alkoholowe, ale nie oznacza to przecież, że wszyscy oni mają problem z nadużywaniem alkoholu. Istnieje model spożywania alkoholu określany jako picie na poziomie niskiego ryzyka szkód, opracowany przez W H O i oparty na pojęciu porcji standardowej. W Europie porcja standardowa to dziesięć gram czystego alkoholu, co odpowiada dwieście pięćdziesiąt mililitrów piwa o mocy pięć procent, sto mililitrów wina o mocy dwanaście procent lub trzydzieści mililitrów czterdziestoprocentowej wódki. No i zadajmy sobie pytanie, kto pije trzydzieści mililitrów wódki raz na tydzień? Nie znam takich ludzi. Według W H O mężczyźni, którzy spożywają alkohol regularnie, czyli kilka razy w tygodniu, a ja znam bardzo dużo takich mężczyzn i kobiet, nie powinni wypijać dziennie więcej niż dwa półlitrowe, dwie półlitrowe butelki piwa, hmm. dwa kieliszki wina lub sto dwadzieścia mililitrów wódki. Patrzcie, co W H O powiedziało. Powinni natomiast zrobić sobie raz w tygodniu dwudniową przerwę w spożywaniu alkoholu. Nieszkodliwa dawka okazjonalna to dla mężczyzny nie więcej niż czterdzieści gram czystego alkoholu na jeden raz. Po-, odpowiada to trzem butelkom piwa, trzem kieliszkom wina lub sto osiemdziesięciu mililitrów wódki, czyli małpeczka. Powiem wam, że jestem w szoku, że W H O wręcz, y, namawia do tego, żeby pić, ale w małych ilościach. Drobniejsze i lżejsze kobiety nie powinny według W H O przekraczać dziennej dawki dwudziestu gram czystego alkoholu, co można przeliczyć na półlitrową butelkę piwa, kieliszek wina lub czterdzieści mililitrów wódki. Co tydzień konieczna jest dwudniowa przerwa na regenerację organizmu. Okazjonalna, bezpieczna dawka alkoholu dla kobiety to dwie butelki piwa, dwa kieliszki wina i sto dwadzieścia mililitrów wódki. Powiem, no, Ciężka broszura, która propaguje picie, ale według danych Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, tak zwany PARPA, aż trzy miliony Polaków nie stosuje się do wytycznych W H O i nadużywa alkoholu. sześćset tysięcy osób w Polsce minimum to są osoby uzależnione. Może i ty. Pozostałych określa się jako pijących alkohol problemowo lub szkodliwie, z-, zwykle zbyt często, w zbyt dużych ilościach lub w nieodpowiednich sytuacjach, co prowadzi do rozmaitych negatywnych konsekwencji. Kiedy zatem w umyśle osoby przywykłej do picia powinna się zapalić czerwona lampka. No mi się już zapaliła i aż włosy dęba stają, jak czytam, że W H O w ogóle pozwala pić truciznę, zatruwać swój organizm, niszczyć komórki, tworzyć wszystko to, co było w pierwszej części i, i jest wszystko ok. Szok. Dalsza część mitu, mitu, mitu drugiego, czyli kilka piw to jeszcze nie uzależnienie i kiedy powinna się zapalić czerwona lampka. Pierwszym sygnałem alarmowym jest to, że człowiek potrzebuje alkoholu do normalnego, normalnego funkcjonowania. Bez zwyczajnej dawki nie potrafi się zrelaksować, zasnąć, czerpać przyjemności ze spotkania towarzyskiego. Wiecie, gdzieś wyjść, pogadać z kimś. Zawsze musi być przy piwie, przy wódce. Potem okazuje się, że brak alkoholu odbiera sens życia, a dawki muszą być coraz większe i większe, by przynieść oczekiwane efekty. Pojawia się picie problemowe, a wraz z nim kłopoty w życiu społecznym, rodzinnym i zawodowym. Pamiętacie? Uzależnionych sześćset tysięcy, a duża, a reszta to pije po prostu już problemowo lub szkodliwie, więc okej. Za picie problemowe uważa się stan, w którym osoba nadużywająca alkoholu zdaje sobie sprawę, że kolejne kieliszki spowodują problemy w różnych dziedzinach życia, ale nie potrafi z nich zrezygnować, wierząc, że tylko alkohol pomoże jej się odnaleźć w aktualnej sytuacji. Innymi słowy, u osoby borykającej się z piciem problemowym oczekiwanie korzyści płynących z psychoaktywnego działania alkoholu przewyższa zdroworozsądkową potrzebę uniknięcia szkód spowodowanych przez picie. A ja mam pytanie, czy zdarzyło wam się kiedyś, że jak zaczęliście pić, to oj nie, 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 wiesz, to już nie, bo jak wypiję jeszcze pięć, to będą konsekwencje? Bo ja nie pamiętam u siebie, ani u, u swoich klientów takich sytuacji.
W świadomości społecznej picie problemowe jest często bagatelizowane lub wręcz usprawiedliwiane. Dopóki pije we własnym domu, nie traci kontroli, nie przynosi wstydu, to jeszcze nic złego. To tak jak bije, ale to mąż. Nic złego. Jako pierwsze zwykle dostrzega problem najbliższe otoczenie. Rodzina, znajomi, przyjaciele, szef, na przykład koledzy w pracy. Przytaczane argumenty trafiają jednak w próżnię, gdyż osoba nadużywająca alkoholu wykształciła już psychologiczne mechanizmy obronne. To pojęcie wprowadzone przez Zygmunta Freuda, ojca psychologii, oznacza automatyczne metody stosowane przez nasz umysł do radzenia sobie z ciężkimi doświadczeniami. W przypadku uzależnienia alkoholowego celem jest racjonalizacja potrzeby sięgnięcia po kieliszek. Hmm. Co ciekawe, kontrargumenty osób nadużywających alkoholu są, są bardzo podobne, niezależnie od ich wieku, wykształcenia i statusu społecznego. Patrzcie, ile mamy wtedy wspólnych rzeczy. Padają zdania: to moja sprawa, ja tylko zechcę, to przestanę. Piję tak jak wszyscy. Piję wyłącznie dobre wino albo najlepsze piwo. Nie piłbym, gdybym miał inną sytuację, inną żonę, inną pracę, innego męża i więcej pieniędzy. Na końcu pojawia się wkurw. Osoba z problemem alkoholowym i bliscy, którzy chcą jej ten problem uświadomić, stają po dwóch stronach barykady. Ja to mówię tak, że my zostajemy w butelce, a rodzina na razie jest na zewnątrz i ona tam macha i puka w głowę. No i kontynuując ten przepiękny mit drugi, ponadto im większą, im większą wagę pijący przywiązuje do alkoholu, im więcej oczekuje korzyści, tym aktywniej pracuje jego umysł, by znaleźć nowe usprawiedliwienia i wymówki, w które sam zdaje się wierzyć. Bliscy postrzegają to jako złą wolę, manipulację, a nawet kłamstwo, oszustwo i brednie. Jednak psychologiczne mechanizmy obronne nie są reakcją świadomą. Właśnie dlatego w kolejne e, argumenty wyprodukowane przez uzależniony umysł wierzy przede wszystkim sam umysł i jego właściciel, czyli ta osoba uzależniona. Stwarza taki obraz rzeczywistości, która pozwala mu spokojnie na legalu pić.
Na tym etapie zaklęte koło może przerwać sytuacja kryzysowa, często nazywana na przykład dnem. Mechanizmy obronne słabną po wstrząsie. Na przykład zwolnienie z pracy, rozwód albo jego zagrożenie, ciężka choroba, jakaś, jakiś wypadek. To dobry czas na uświadomienie sobie skali problemu, szukanie pomocy i środków zaradczych, które mogą spowodować Twoje zatrzymanie. Jeśli natomiast działania nie zostaną podjęte, odczuwanie sytuacji kryzysowej słabnie, a mechanizmy obronne uruchamiają się na nowo. Hmm. Pojawiają się kolejne argumenty. Przecież nie jest tak źle, już nie z jednego gówna wychodziłem, a jednak się udało, a po co się bałeś? Im potężniejsza potrzeba picia, tym więcej powodów, by nie wprowadzać żadnych, ale to żadnych zmian. Taka sytuacja może utrwalić picie problemowe na kolejne lata. Hm. Powiem Wam szczerze, że jestem zszokowany wprowadzeniem do mitu drugiego, ale kończy się, że tak powiem, optymistycznie, czyli będziesz dalej pił, nie zatrzymasz się, to będzie ci się pogarszało. No i to jest optymistyczne spojrzenie. Przynajmniej wiemy, co się będzie działo. Ja to potwierdzam, przeżyłem. Moi klienci, niektórzy dalej zaprzeczają. No cóż, mamy wybór.